Etap drugi. Insecurity. W poprzednią wam powiedziałem, że tam się kończy Black Mesa Outbound, a to się kończyło Living Quarters Outbound. To taki mały szczegół. A tu widzimy jakiś, jakiś znajomy człowiek jedzie za nami. Widzicie? To jest Gordon Freeman z podstawowego Half-Life'a, co żeśmy nim sterowali jego poczynaniami. A jak nim byliśmy, to widzieliśmy strażnika pukającego do tych drzwi. To właśnie był yy, Barney Calhoun, którym teraz jesteśmy. Pojechał Gordon Freeman. Czyli wydarzenia się, widzisz, przeplatają w tych trzech grach Half-Life jedynce. Dobra, idziemy. Oczywiście strażnik będzie miał problemy z otworzeniem tych drzwi.
Hold on a minute. The door's not responding to your pass I D.
Jakaś usterka będzie.
Let me see if I can get it open on this side.
Powiedział, że nasza przepustka nie jest adekwatna do przejścia tej, tu, przez te drzwi. Musi je obejść to zabezpieczenie.
Okay, I think I got it.
Oj, chyba mam. Właśnie.
Sorry about that, Calhoun. We've been having problems all over the facility this morning. System crashes, security malfunctions. It's a wonder this whole place hasn't shut down yet.
Nic, nic, nic nie szkodzi. Najważniejsze, że wszedłem do środka.
Hey, catch me later, I'll buy you a beer.
Ta, kupić mi piwo. Nie chcę żadnego piwa. I teraz tutaj tak. Nie ma już bateryjek yy, uzupełniających pancerze, tak jak w podstawowym Half-Life'ie, w kombinezonie Gordona Freemana, albo w pierwszym dodatku Opposing Force Adriana Sheparda kamizelka kuloodporna. Tu zbieramy właśnie hełmy i kamizelki zwykłe kuloodporne. I nie ma teraz yy, naściennych uzupełniaczy tych pancerza. Tu zbieramy z ziemi albo wiszące na ścianach. Sprawdzimy, co tutaj jest na dole. Hmm. Aha, nie wpuści nas, bo nie mamy broni.
Calhoun, you know you can't go on duty without your sidearm and uniform.
No właśnie. Musimy zdobyć pancerz, czyli kamizelkę znaleźć i hełm. I pistolet. Naszą podstawową broń. Czyli musimy i tak zejść tu na dół.
I can't access my files. I can't answer my mail. I haven't even been able to get into my office.
I know, sir, I know. We're doing everything we can to get the problem under control. Just give us some time to...
Time? I don't have any more time. If I'm not able to get my report to the administrator in the next hour, then my job will be in serious jeopardy, and I'll make sure that mine is not the only one.
Ta, ten naukowiec miał kłopoty. Nie mógł wejść do swoich bazy danych. Do e-maili nie mógł odczytać e-maili. Co za pojebany dzień. Zbrojownia. A co tutaj jest?
Nice of you to show up this morning, Calhoun. Yeah, yeah, I know.
Ta, kurwa.
Problems with the access.
A, tu jest szatnia. Tak jak w podstawowym Half-Life zdobywaliśmy kombinezon, tak tutaj zdobędziemy yy, nasz ten hełm i kamizelka. Widzicie? Nazwisko Calhoun. Mamy pancerz pełny. Hełm i kamizelkę. Teraz idziemy po pistolet.
Uh-oh, now what? Looks like some people are having problems with the main access lift in Sector G. Why don't you go over there and see what you can do?
To ja mam tam iść sprawdzić, co się tam pierdoli. <laughs> Dobra, idziemy windą. Wiadomo, pi- wiadomo, pierwsze etapy są proste, nie ma strzelanin, jest tylko bieganina i łażenie. To jest jakieś pomieszczenie monitorujące. O, kamery ochrony i tak dalej. Tu idziemy do zbrojowni. Armory. Ta. W, w, strażnik wyda nam zaraz broń.
How's it going?
Ta. Jak ci idzie? Świetnie mi idzie.
Here you go, Calhoun.
Dzięki.
I know you're not on the schedule for a couple more days, but if you want to squeeze in a few shots in the range, there's plenty of room.
Ta. Możemy iść sobie na strzelnicę posz-, postrzelać, poćwiczyć naszą celność. Ale bez sensu nie chcę tracić amunicji, więc tylko zbierzemy magazynki.
A, a! Ćwiczysz swoją siłę. Jesteś zajebisty. Wyjebisty, zajebisty. Wypierdolisty. <laughs> To wracamy się tam, gdzie nie mogliśmy wejść. Na razie to wszystko w porządku wygląda. Nie ma obcych, bo jeszcze Freeman nie zrobił tego incydentu, nie wykonał. O, teraz będziemy mogli przejść.
Have a good one, Calhoun.
Dzięki, stary. Na razie. No to coś naprawiają? Coś się zepsuło?
Thinking what I'm thinking?
Perhaps. All right. Yes, this should help.
Yeah. Coś się zjebało.
That doesn't sound right.
Let me help you. Okay. I hope you know what you're doing. Of course. Theoretically. Eh? Do you smell something burning?
I can't really tell.
Coś się pali.
Right. Let's try this. Ah, no!
O ja pierdolę.
Whoa, that was close.
<laughs>
Oh, no. Well, do you have any idea what to do next? I couldn't even venture a guess.
Ciekawe, czy... No oni tego nie naprawią, to się spierdoliło. O, siema. Ciekawe, co jest nowego w gazecie.
If you're waiting for the tram to Sector G, then you're probably better off walking it. I overheard someone say that all the trams on this end of the facility are having problems.
Ta, ta. Dobra, idziemy, idziemy stąd. Zejdziemy po tej drabinie na dół. Też są ciekawe misje w tym Blue Shifcie. Niemal tak samo ciekawe jak w Opposing Force. W moim poprzednim trzecim zagrajmy.
To jest jakieś generatory są. Jakieś pudła. Srudła do pudła. To chyba się... Możemy włączyć światło. Chyba. Nie działa. Tu. Tu się chyba włącza. Tu możemy teraz włączyć. Uruchamiamy wszystko. Szkoda, że tych beczek nie mogę rozwalić. Mógłbym w zasadzie pistoletem, ale nie chcę bez sensu tracić amunicji. Nie ma, nie mam łomu, cholera. O, G-Man. Sektor G-Main. Access lift. Dostęp do windy. A, jesteśmy z naukowcami. I tu zdarzy się właśnie wypadek.
Well, it's about time. We don't pay you people to mosey around at your own convenience.
W samą porę przyszedłem.
Make this thing work so we can get on with this miserable day.
Tak. I tu się między innymi wydarzy wypadek. Gordon Freeman e, przeprowadzi eksperyment. Pojawią się obcy. No, już jest jakiś problem.
It's probably those anomalous materials people again, always pushing their equipment too hard, dabbling in who knows what.
Ta.
I'd be surprised if there's one good brain among them.
Hmm. Już słychać Vortigaunty. O. Czyli już Gordon Freeman przeprowadził eksperyment. Wepchnął kryształ do lasera.
My goodness.
Tu się kończy w tym miejscu pomału drugi etap Insecurity. Naukowiec zginął. Czyli to już jest po wypadku, po, po tym, co zrobił Gordon Freeman. Pieski, noży starzy przeciwnicy. O kurwa. O ja pierdolę.